Witajcie, strażnicy! Po dłuższej przerwie wracamy do Was z tematem lore Destiny i po raz kolejny przedstawiamy Wam uniwersum tej gry w bardzo przystępny dla każdego sposób. Wiemy, że czekaliście na film o rasie Vex i to właśnie ona będzie głównym tematem tego epizodu. Pamiętajcie, że 1 października 2019 roku oprócz dodatku Shadowkeep rozpoczyna się także nowy sezon w Destiny 2, który został nazwany Sezonem Nieśmiertelnych i skupi się właśnie na rasie Vex. Nie przedłużając, poznajcie genezę rasy, która wyróżnia się niesamowitą inteligencją i umiejętnościami, które nie są spotykane wśród pozostałych wrogów ludzkości. Nie wiemy, czy rasę Vex można nazwać żywymi organizmami, które w pełni znamy. Stworzenia te składają się z niezliczonej liczby komponentów, których głównym rdzeniem jest umysł pochodzący z niezwykłej siatki rozciągającej się w czasie i przestrzeni. Ich fizyczna forma nierzadko przypomina zwierzęta lub humanoidalne kreatury. Często występują pod postaciami figur oraz kształtów, w tym przede wszystkim trójkątów oraz stożków, lub w formie pojedynczych źródeł światła, macek albo połączonych ze sobą kończyn. Zewnętrzna struktura Vex składa się z metalu, którego stop nie jest ludzkości znany. Pewne jednak jest, że naboje wykorzystywane przez strażników nie powodują uszkodzeń korpusu, a jedynie wprowadzają wroga w niesamowity stan agresji. Dopiero strzały w odsłonięte rdzenie Vexów powodują, że stworzenia wybuchają. Vexowie, których spotykamy jako strażnicy, to tak naprawdę tylko fizyczne formy tego, czym rzeczywiście są. Głównym rdzeniem Vexów jest biały płyn radiolariański, który występuje w stanie płynnym, przypominającym wręcz mleko. Prawdopodobnie owy płyn to odpowiedź na genezę biologiczną tej rasy, której nie poznaliśmy, gdyż najstarsze archiwa sięgają wydarzenia, w którym to Crota po raz pierwszy otworzył portal do miejsca zamieszkałego przez Vexów. Zaintrygowane nowymi doświadczeniami stworzenia zaczęły interesować się światem Kroty, przez co przedostały się również do Królestwa Oryksa i zdobywając nieznaną im do tej pory wiedzę oraz umiejętności, stały się jeszcze silniejsze i groźniejsze niż mogłoby się wydawać. Uważa się, że Vexowie nie rodzą się ani nie są też tworzeni. Powszechnie założono, że rasa ta jest niczym wirus. Przykładem jest Asher Mir, który zainfekowany płynem radiolariańskim odczuł na sobie skutki jego działania.
Ramię Ashera przeistoczyło się w konstrukcję Weksów. Taki sam los spotkał także Kabira, który wykorzystał swoje światło, aby przełamać siłę wroga i zamienił się w tarczę Aegis. Dodatkowo warto dodać, że struktury Weksów widoczne na planetach całego Układu Słonecznego to nieodwracalne skutki uboczne flory wdrażanej przez tę rasę. Cel egzystencji Weksów jest bardzo prosty. Pragną, aby ich wyobrażenia idealnego świata stały się prawdziwe. Ich nadwyraz wysoki współczynnik inteligencji sprawia, że priorytetowym celem jest stworzenie świata absolutnie cyfrowego. W ramach swojej idealnej wizji Weksowie chcą doprowadzić do sytuacji, w której nie występuje już ani światło, ani ciemność. Warto tutaj podkreślić, że wielokrotnie odwiedzana przez strażników krypta szkła to poligon doświadczalny Weksów, którzy testują tam połączenie świata realnego ze swoim światem, naginając przy tym poczucie oraz upływ czasu i przestrzeni. Weksowie posługują się technologią, która inspiruje, a wręcz wprowadza w obsesję nawet największych mędrców wśród strażników, w tym między innymi wielkiego czarnoksiężnika Ozyrysa. Weksowie potrafią korzystać między innymi z systemu bram służących do przemieszczania się między światami w ramach wielkiego tworu nazwanego Nexus. Ponadto wyróżniają się także zdolnościami teleportacji na bliskie oraz dalekie odległości, a także potrafią kreować symulacje, które pozwalają im przeprowadzać różne scenariusze bojowe w ramach treningu i szkoleń jednostek przeznaczonych do agresywnego wdrażania wizji świata Weksów. W związku z nadprzyrodzonymi zdolnościami rasa ta potrafi także podróżować w czasie, co sprawia, że strażnicy przebywający zbyt długo wśród Weksów narażeni są na zagubienie się w czasoprzestrzeni i doprowadzenie samego siebie do obłędu. Sezon Nieśmiertelnych został oficjalnie zapowiedziany, a my chcieliśmy tym filmem zapoznać Was z jego głównymi bohaterami. Jeżeli jesteście jeszcze bardziej zainteresowani rasą Vex, to zachęcamy Was, abyście ukończyli całą kampanię z pierwszej części gry oraz przede wszystkim ograli dodatek Klątwa Ozyrysa z Destiny 2, który rozwija wątki między innymi wspomnianej zdolności symulacji. Pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę pod naszym filmem, jeżeli Wam się spodobał, zasubskrybować nasz kanał, żeby być na bieżąco, no i przede wszystkim odwiedzić nas na Facebook, gdzie znajdziecie nas jako guardianhub.pl. Do następnego razu, strażnicy.